Śnił mi się dzisiaj Counter Strike. I to jak chuj. Przez cały sen byłem taki mega wkurwiony. Ojej! Jak to działa do chuja? No nic, za chuj nic nie zrobię. Pojadę do taty do burdelu. Pierdolę was wszystkich, nic mnie już nie obchodzi.
Gimper, słuchaj stary.
Co napierdala ten człowiek do mnie? O co ci chodzi, kolego?
Zrobimy tak. Ja kupię od ciebie tą twoją grupę, wiesz, hajsownicy.
Pojebało cię coś na mordę, przyjacielu. Już takich widzów nie dostanę. Żenujące to było przykre przedstawienie, pokaz błazenady.
O Jasiu.
Ale to kurwa było nieziemskie, nie? Ruchałbym twojego skilla, kolego. Uciekam, bo tu zaraz złe rzeczy się zaczną dziać. Na razie cześć pompa. Oj, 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 oj. No to kutas. <laughs> Co to jest za dziecko?
To jest napad. Do widzenia!
Wy cwele zajebane! Wypierdalaj, nie chcę zginąć. Nienawidzę was wszystkich. Kurwa! Co was pojebało? Jak można mnie tak zrobić? Kurwa mać! A, dostał co lubi. Przyjacielu, nie żryj tyle. Pomocy!
Tomek! Nie jesteśmy już kolegami od tygodnia!
Przepraszam, no ja wiem, że miesiąc się do ciebie nie odzywałem. Nie zdradzam cię. Ha, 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 ale śmieszne! O Jezus! Ha, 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 kurwa.